Elo, tu, tu ja, nie mam pojęcia, czy ktokolwiek mnie stąd jeszcze pamięta, ale chcę wam powiedzieć, że zapewniam was, że to na pewno ostatni film na moim kanale, znaczy na tym, yy, i wpadać na mój y, nowy kanał, tu gdzieś może, nie mam pojęcia, wyświetli wam się y, moja nazwa, no i, i zapraszam was na ten kanał. Będzie to coś w stylu komentarii yy, i, i elo, i, i nie mam żadnego kanału z pet shopkami, y, już nie mam pojęcia, ale pet shopy sobie jeszcze zostawiam, bo czasami tam się zdarzy, że się nimi bawię. Y, Ale jeszcze mam kanał, gdzie będę nagrywać S S O, no i was na te kanały zapraszam. Y, I, i elo, i dobrego wieczoru, bo jest godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt siedem, a nie to pięćdziesiąt jeden, przepraszam was. Y, I też bym chciała wiedzieć, co, co robię ze swoim życiem. A teraz pokażę wam zdjęcia mojego crusha. I, i nie, to nie będzie Patrick Stump, tylko, tylko mm, wiem, że to źle widać, bo jest odwrócone ogólnie, chociaż może nie, y, kompletnie nie mam pojęcia, y, ale podziwiajcie jego, jego piękno. Y, siedem dokładnie zdjęć, jeśli umiem liczyć, tak siedem. Y, i, i elo, i, i żegnam, i dobrego wieczoru. Y, na zdjęciach występował Brendon Urie. I elo.